Dzień dobry, dzień dobry. W sumie za wcześnie na Mikołaja, ale zawsze można jakiś powód znaleźć i wysupłać ze skarpety parę kodów dla Was. Dlaczego nie? Tak jest, słuchajcie, na koniec wakacji, no bo doskonale wiecie, już niedługo koniec wakacji, postanowiłem Wam jeszcze podarować kilka nagród, te, które mi już takie ostateczne <laughs> zostały. Teraz czekam na nową transzę kodów. Mam nadzieję, że Wargaming stanie na wysokości zadania. No a dzisiaj chciałbym po prostu zrobić konkursik. Konkurs potrwa do drugiego września. Tak jest, zrobimy drugiego września rozwiązanie konkursu, ogłoszę zwycięzców. Słuchajcie, nie ma tych kodów już dużo. Masę, masę, naprawdę doskonale wiecie, ile tych kodów rozdałem. To była naprawdę niesamowita ilość i patrząc na równowartość tych kodów, to były naprawdę dość spore nagrody, bardzo duża równowartość w złocie. Zostały mi tylko cztery pojazdy, tak jest, to są ostatnie już pojazdy, które udało mi się jeszcze znaleźć gdzieś tam i chciałem po prostu je Wam rozdać. Ja nie potrzebuję, doskonale o tym wiecie. A jakie to są pojazdy, jakie to są nagrody, już Wam mówię. Jest to oczywiście K W sto dwadzieścia dwa B R, jedna sztuka kawulca, kolejnym pojazdem jest chińska niszczarka Yazi, czyli W Z sto dwadzieścia jeden G F T, bardzo fajna niszczareczka, również jedna sztuka. Kolejnym pojazdem też jedna sztuka, będzie to Stridsvagn S jeden w wersji Stark i ostatnim pojazdem jest to T trzydzieści dwa A Proto. Tak jest, te cztery pojazdy, słuchajcie, udało mi się jeszcze odkryć, te kody posiadam, tak więc te kody są, te pojazdy są dla Was. Kto wie, może jeszcze mi się uda zdobyć jakieś kody na trzydzieści dni konta premium. Tak więc słuchajcie, jedynie co musicie zrobić, tutaj jak widzicie jest krótki opis, bardzo proste zasady. Zostawiacie pod filmem w komentarzu swój nick z gry, dodajecie na jakiej konsoli gracie, na jakiej platformie i opcjonalnie możecie wybrać sobie pojazd. Standardowe zasady, tak jak u mnie w konkursach, w większości konkursów, chyba nic prostszego. Tak jest, słuchajcie, tak więc wszystko jasne, robimy koniec konkursu, rozwiązanie konkursu, podaję zwycięzców drugiego września. W ten sposób pożegnamy wakacje. Z mojej strony to wszystko. Dziękuję Wam ślicznie za uwagę i nie zapomnijcie zostawić łapki w górę pod tym materiałem. Do usłyszenia. Hej!